Od co najmniej od 2010 roku obserwuje się dosyć niepokojącą tendencję w historiografii ukraińskiej, która poddaje wątpliwość dorobek polskiej historiografii po 1989 roku w kontekście badania stosunków polsko-ukraińskich, szczególnie w okresie II wojny światowej. Z tego też powodu na wokandy ponownie wraca tematyka genezy antypolskiej akcji OUNB i UPA na Wołyniu i w tym kontekście prezentowana jest kwestia Chełmszczyzny, Lubelszczyzny i wpływu wydarzeń na Lubelszczyźnie, które miały rzekomo do tej antypolskiej akcji doprowadzić albo być jakimś czynnikiem inspirującym to, co się potem stało z Polakami na Wołyniu. Ostatnio pojawiła się teza o polsko-ukraińskiej wojnie w 1942-1947 roku. Nie jest to teza nowa, ona była już lansowana przez historiografię ukraińską emigracyjną. Z tą tezą borykał się na przełomie lat 80. i 90., walczy z tą tezą skutecznie, dementując ustalenia i negując ustalenia historiografii ukraińskiej, nieżyjący już wybitny polski historyk profesor Ryszard Torzecki. Już wtedy stwierdzał, że brak udokumentowanych argumentów nacjonalistów ukraińskich w żaden sposób powoduje, że dyskusja jest jałowa i że ta dyskusja nie ma najmniejszego sensu. Tematyka ta wraca jak bumerang właśnie teraz. Punktem takim zwrotnym były publikacje wspomnianego już tutaj Włodzimierza Wiatrowicza, monografia dotycząca wojny polsko-ukraińskiej 42-47 oraz tom źródeł dotyczących stosunków polsko-ukraińskich w tym okresie, ale widzianych przez pryzmat dokumentów banderowskiego podziemia. Wiatrowicz lansuje tezę, jakoby ta wojna była kontynuacją wydarzeń z lat 1918-19 w Galicji Wschodniej i wojny polsko-ukraińskiej, nie dostrzegając jednocześnie, że w tym samym okresie Polacy walczyli o swoje wschodnie granice także z państwem, z Ukraińską Republiką Ludową na Wołyniu. Tego w ogóle nie dostrzega, nie bacząc na to, że nie ma żadnej ciągłości między OUNB i UPA a armią ukraińską z tamtego okresu. To tak na marginesie. Podstawowe tezy, które sugerują, że coś miało się zdarzyć przed Wołyniem, w najnowszych ustaleniach ukraińskich Większości, i to znanych ukraińskich historyków, można sprowadzić do trzech punktów. Po pierwsze to to, że wiosną 1942 roku na Lubelszczyźnie rozpoczął się szalejący terror, który był skierowany przeciwko ludności ukraińskiej. Terror polskiego podziemia, względnie terror niemiecki inspirowany przez polskie podziemie za pośrednictwem biorących udział w akcjach pacyfikacyjnych policjantów granatowych. Druga to teza mówi o tym, że w początkowym okresie niemieckiej akcji kolonizacyjnej na Zamojszczyźnie, czyli na przełomie 1942 i 1943 roku, w szeregu akcjach pacyfikacyjnych, kiedy ginęli cywile ukraińscy, brała udział również policja granatowa, polska policja granatowa. Wreszcie, co najbardziej kuriozalne, wyolbrzymione informacje na temat tych wydarzeń miały wraz z falą około 20 tysięcy ukraińskich uchodźców z Chełmszczyzny dotrzeć na przełomie 1942 i 1943 roku z Chełmszczyzny na Wołyń i w ten sposób doprowadzić do radykalizacji nastrojów tamtejszej ludności ukraińskiej, która doprowadziła do wybuchu nieinspirowanej przez banderowców spontanicznej wojny chłopskiej, buntu ludowego wobec polskich okupantów, polskich osadników, buntu bynajmniej nie zapoczątkowanego przez banderowców, a przez jakichś siekierników, nikomu nie podlegających, na pół kryminalnych, a nawet zrzuca się obie winę na odłam OUN-u Melnyka, czy też partyzantkę Tarasa Bulby-Borowca, wiadomo, że związaną bardziej z tradycjami URL-u, z partyzantką petrulowską z okresu wojny 1918-1920. Warto przyjrzeć się trudnościom, z jakimi boryka się obecna historiografia ukraińska i tutaj za przykład posłużą publikacje nomen omen wybitnego historyka ukraińskiego, jednego z nielicznych, który daje odpór tezom Wiatrowicza i podobnym tezom, być może jeszcze bardziej radykalnym, głoszonym przez Iwana Patrylaka. Mówię tutaj o profesorze Igorze Iliszynie. Mówię, dlaczego nie mówię, bo wiemy, analizując publikacje, których był autorem na przestrzeni lat 2009-2012, książkowe, umieszczone na portalach internetowych, wyraźnie widać, że autor ten miał spory problem z tym, jak ocenić to, co się stało na Chełmszczyźnie. W książce zatytułowanej AK UPA i konflikt między innymi na zachodniej Ukrainie w latach 39-45, wydanej zarówno w języku polskim, jak i ukraińskim w 2009 roku, Ihor Iluszyn stwierdzał o tym, co działo się na Chełmszczyźnie. Odpowiadając na pytanie, cytuję, czy antypolski terror UPA w komisariacie Rzeszy Ukraina był sprowokowany wcześniejszymi zabójstwami Ukraińców przez Polaków w GG, jestem skłonny uważać i przekonuję do tego dokumentu ukraińskiego podziemia, że OUN-B do podjęcia decyzji o zastosowaniu terroru na terenie Wołynia sprowokowała działalność Polaków.
Niemniej już w 2011 roku, a więc na krótko przed wydaniem, ukazaniem się książki Wiatrowicza, monografii Druga wojna polsko-ukraińska, jak również tomu źródeł, na portalu internetowym Historycznej Prawdy, ukraińskim portalu internetowym, Ihor Iliuszyn w kontekście Chełmszczyzny pisał już nieco ostrożnie. Dzisiaj już ciężko dokładnie ustalić, w jakim stopniu antyukraińskie wystąpienia Polaków na Chełmszczyźnie i w Hrubieszowskim spowodowały masowy antypolski terror zagonów UPA na Wołyniu. Diametralnie inną ocenę natomiast przedstawił w recenzji książki Wiatrowicza publikowanej na stronie internetowej magazynu Ad Imperio, rosyjskiej stronie internetowej, w której wypowiadał się na temat wyników grupy roboczej historyków powołanej przez Werchowną Radę przy Komisji Rządowej do zbadania dziejów OUN-UPA, której był członkiem, podobnie zresztą jak wspomniany przeze mnie Iwan Patrylak. I pisał już wówczas, że to, co ustalili historycy tej grupy roboczej w 2005 roku, w swoich pracach udowadnialiśmy, pisał, że nie było bezpośredniego związku między wcześniejszymi zabójstwami ukraińskich wójtów, sołtysów, policjantów, a niekiedy i prostych chłopów dokonanymi przez polskich partyzantów na Chełmszczyźnie i Podlasiu podczas przeprowadzonej przez hitlerowców akcji przesiedleńczej w dystrykcie lubelskim pod koniec 1942, początku 1943 roku i antypolskimi wystąpieniami banderowskich zagonów UPA na Wołyniu z wiosny lata roku 1943. To jest stanowisko grupy roboczej stworzonej przy rządzie Ukrainy do zbadania dziejów OUN-UPA, grupy, która przez kilkanaście lat prowadziła badania. Grupa, która miała na swoim koncie szereg publikacji książkowych, tomów źródeł i to było podsumowanie tych badań. I pokazuje Iliuszyn, że to, co teraz twierdzi Wiatrowicz czy Patrylak, w żaden sposób nie przystaje do tego, co zostało ustalone w 2005 roku przez wybitnych ukraińskich historyków, takich jak Kulczycki czy chociażby Iliuszyn. O chorobie ukraińskiej historiografii w kontekście Chełmszczyzny myślę, że najbardziej dobitnie wyraził się na łamach Naszego Słowa w 2012 roku, w którym pisał, że nie może, Iliuszyn, tak, że nie można stawiać znaku równości między antyukraińskimi wystąpieniami Armii Krajowej na Wołyniu, czy nawet na Lubelszczyźnie, bo do takowych dochodziło, ale w drugiej połowie 1943 roku i w pierwszej połowie 1944, a antypolską akcją ONB, UPA i ONB i UPA. Tym bardziej nie można stawiać znaku równości i jednakowo ukazywać bilansu ofiar, że po jednej i po drugiej stronie ten bilans był jednakowy. Rzecz w tym podkreślał, rzecz w tym, że działania AK i UPA miały diametralnie inny charakter.
W jego ocenie nie można stawiać znaku równości z tego powodu, że jest różnica pod względem intencji oraz skali popełnionych zbrodni wobec cywilów tak polskich, jak i ukraińskich, mówiąc o tych dwóch organizacjach podziemnych, którą cechowała ogromna dysproporcja w rozumieniu, że ofiar polskich było znacznie więcej niż ofiar ukraińskich. I jak pisał trafnie, polskie podziemie, w przeciwieństwie do banderowskiego, nie zamierzało dokonać deukranizacji jakiejkolwiek części ziem określanych przez banderowców jako etnograficznie ukraińskie, czy to był Wołyń, czy Galicja Wschodnia, czy też Chełmszczyzna, a nawet jakiejś ich części. W przeciwieństwie do tego, co zrobili banderowcy, którzy rozpoczynając antypolską akcję na Wołyniu w roku 1943 w lutym, bez dwóch zdań mieli na celu usunięcie, w cudzysłowie, a w zasadzie wymordowanie prawie w zasadzie całej ludności polskiej bez znaczenia, czy to byli starcy, kobiety, dzieci, bez znaczenia na płeć i wiek. Tą chorobę historiografii ukraińskiej w odniesieniu nie tylko do Chełmszczyzny, ale również do sporu podstawowego o przyczyny antypolskiej akcji na Wołyniu można też scharakteryzować w trzech w zasadzie punktach. Po pierwsze, powrotu do teorii dawno i ostatecznie zakwestionowanych przez polską historiografię. Po drugie, manipulacji faktami poprzez odwracanie sekwencji zdarzeń, mnożenie liczby ukraińskich ofiar konfliktu narodowościowego, między innymi wskutek dodawania do nich strat poniesionych w rezultacie niemieckich represji, bowiem często jest tak, że dolicza się do strat ukraińskich straty zadane przez polską policję pomocniczą na służbie niemieckiej, natomiast w żaden sposób nie dolicza się straty zadanych Polakom przez ukraińską policję pomocniczą. Wreszcie kreowanie fikcyjnych zdarzeń względnie podwójne liczenie ofiar tych samych wypadków, lecz w różnym czasie, czego sztandarowym przykładem może być symboliczna dla społeczności ukraińskiej na Lubelszczyźnie, w dystrykcie ówczesnym lubelskim, w powiecie hrubieszowskim, wieś Sachryń. Zarówno Wiatrowicz, jak i Patrylak, chociaż Patrylak jeszcze bardziej idący w zaparte, twierdzi, jakoby w Sachryniu doszło do dwóch pacyfikacji. W marcu 1943 roku i w marcu 1944. I w obu tych pacyfikacjach zginęło prawie po 2000 osób i ma to dokumentować materiał Ukraińskiego Komitetu Centralnego, odpowiednika Rady Głównej Opiekuńczej. Ja znam te dokumenty i wydaje mi się, że widziałem te same dokumenty, które widział Patrylak i w żaden sposób nie wynika z nich, jakoby Sachryń został spacyfikowany dwukrotnie. Co więcej, Patrylak, podając liczbę ofiar polskiego terroru cenzury na Lubelszczyźnie, ofiar ukraińskich, mówi o 6-7 tysiącach zabitych w okresie 42-44. Z dokumentów UCK, które temu ewidentnie przeczą, wynika, że tych ofiar było zaledwie w cenzury 2000.
I co więcej, dysponujemy imiennym wykazem tych ofiar, bo zarówno jest to wykaz imienny ofiar odnotowany między listopadem 1941 roku a lutym 1944, a następnie między marcem 1944 a czerwcem 1944 roku. Liczymy, jest to około 2000 ofiar. Owszem, w roku 1942, a nawet pod koniec 1941 były przypadki zabójstw Ukraińców. Jednak nie były to masowe mordy. Były to przypadki pojedyncze. Nie były to nawet grupowe mordy kilku, kilkunastu osób. Wbrew temu, co twierdzą historycy ukraińscy, jakoby na Chełmszczyźnie w roku 1942 zginęło od kilkuset do nawet 2000 Ukraińców, dokumenty UCK stwierdzają zgon około 40 osób, z czego nie byli to chłopi ukraińscy, jak tego by chcieli badacze z Ukrainy, lecz działacze komitetów ukraińskich, policjanci, wachmani ukraińscy, a więc ludzie, którzy zginęli za kolaborację z Niemcami, bo takich postrzegano. Pierwsze grupowe zabójstwa cywilów ukraińskich, które były odpowiedzią na współudział w niemieckiej akcji kolonizacyjnej w roku 1943, nastąpiły w maju 1943 roku i to również jest zapisane w dokumentach UCK. Wówczas zginęło około 60 osób. Następne grupowe zabójstwa miały miejsce w drugiej połowie 1943 roku, a apogeum polskiego odwetu nastąpiło w marcu, kwietniu roku 1944. Wtedy zginęło około 1400 Ukraińców. Dlaczego 1400? No to wszystko nałożyły się po pierwsze kolaboracja z Niemcami, po drugie wieści, które od września 1943 roku wraz z falą kilkudziesięciu tysięcy uciekinierów z zachodniego Wołynia napływały na Lubelszczyznę i doprowadziły do radykalizacji nastrojów, do radykalizacji, której już nie można było powstrzymać, bowiem jak wynika z dokumentów Armii Krajowej, wśród ludności polskiej na terenach objętych konfliktem, ale nie tylko, było jednoznaczne przekonanie, że w przyszłej Polsce, niezależnie od tego, jak ona będzie, czy to będzie królestwo, to są cytaty, czy to będzie królestwo, czy to będzie Polska demokratyczna, czy autorytarna, nie ma miejsca dla mniejszości narodowych. Przede wszystkim nie ma miejsca dla Ukraińców. Takie były stwierdzenia, takie były nastroje. To wszystko wynikało z informacji na temat tego, co działo się na Wołyniu. Potwierdzają to dokumenty UCK, które jako powód polskich akcji odwetowych, polskich wystąpień antyukraińskich w pierwszej kolejności wymieniają Wołyń jako powód tych akcji. Na to wszystko Pod koniec 1943 roku i na początku 1944 nałożyło się zintensyfikowanie działalności bojówek ukraińskich lokalnych na Chełmszczyźnie, a z początkiem roku 1944 na przedwiośniu przybycie z Galicji Wschodniej, z Wołynia, wedle rozkazów o przeniesieniu intencjonalnym na teren etnograficznie ukraińskich ziem, w cudzysłowie Chełmszczyzny, antypolskiej akcji, która rozpoczęła się tutaj na pewno pod koniec marca 1943, a bez wątpienia na początku kwietnia 1944 roku w jej wyniku zginęło około 1,5 tysiąca Polaków i przestało istnieć około 40-50 miejscowości. Tu nie ma żadnych wątpliwości, są to dokumenty, które publikuje sam Wiatrowicz w tomie dokumentów, a do których w żaden sposób nie odnosi się w swojej monografii. W zasadzie tezy, które głosi, są sprzeczne z tymi, które wynikają z publikowanych przez niego dokumentów. W związku z czym należy uznać również tę pracę jako kuriozum i wydać krytyczną recenzję i na tym zakończyć dyskusję wokół tego tematu, bowiem jest dyskusja jałowa i retoryczna. W 1942 roku nie było masowych mordów ludności ukraińskiej na Lubelszczyźnie. One nastąpiły masowo w 1944, a pierwsze symptomy tego zjawiska miały miejsce w roku 1943 wiosną i w drugiej połowie 1943 roku. Jeszcze raz podkreślę, nałożyło się na to przeświadczenie o poparciu dużej części społeczności ukraińskiej Lubelszczyzny dla władz okupacyjnych niemieckich, współpracy komitetów ukraińskich z władzami dystryktu lubelskiego, wreszcie działalność policji ukraińskiej, jak również bojówek OUN. Na to wszystko nałożyły się wypadki wołyńskie, a potem antypolska akcja, która zaowocowała taką skalą ofiar. Podsumowując, konflikt polsko-ukraiński na Lubelszczyźnie w latach 43-44 pochłonął po każdej ze stron po około 2000 ofiar cywilnych i po kilkadziesiąt miejscowości, które zostały starte z powierzchni ziemi. Takim symbolem bodajże dramatycznym wydaje się być ostatnia antypolska akcja, która w kontekście całego obszaru objętego konfliktem Wołynia, Galicji, ziemi dzisiejszej Polski, która miała miejsce w drugiej połowie maja 1945 roku w powiecie hrubieszowskim i tomaszowskim. Została przeprowadzona przez sotnię UPA Wowki pod dowództwem Mariana Łukasiewicza Jahody oraz grupę specjalnego przeznaczenia podlegającą Służbie Bezpieczeństwa WN dowodzoną przez Włodzimierza Sywaka-Zwierkę. W jej wyniku zginęło od 40 do 70 cywilów polskich, byli to tak zwani repatrianci zza Bugu, którzy odważyli się bądź zostali osiedleni w gospodarstwach po uprzednio wysiedlonych Ukraińcach na Ukrainę sowiecką, bądź uciekinierzy z wiosny 1944 roku przed walkami polsko-ukraińskimi na Lubelszczyźnie, którzy mieli odwagę uprawiać pola, które wcześniej należały do Ukraińców.
Co jest istotne, oprócz ofiar śmiertelnych spłonęły trzy wsie, co jest jeszcze istotne, akcja była, powiedzmy, kolokwialnie używając sformułowania, rzutem na taśmę przed zawarciem polsko-ukraińskiego porozumienia między podziemiem pankowskim a OUN-B i UPA, do którego doszło 21 maja 1945 roku w powiecie lubaczowskim, a następnie objęto nim Zamojszczyznę. Do dzisiaj naprawdę nie wiemy, dlaczego do niej doszło tak. To jeszcze wymaga gruntownych badań. Być może była to próba storpedowania porozumień, a niewykluczone, że był to ostatni akord antypolskiej akcji. To tyle z mojej strony. Dziękuję bardzo za uwagę.